Mam nadzieję, chociaż żeby wyjąć jednego unikata i może, może na trzy unikaty wytrzyma spinning, chociaż wędka żeby wytrzymała, bo drugi kołowrotek na żółto wjechał, z czego dzisiaj kilkanaście procent zjechało, to tak jakbym robił co najmniej trzy siatki, nie? Z wędki jeszcze więcej zleciało, gdzie normalnie na cztery unikaty mniej więcej, czy pięć, no to pięć procent około schodzi. E, nie, Mati, nie, nie, nie. Masz, e, masz, słuchaj, mój poradnik, stosuj, mamy kolejne uderzenie, stosuj się według tego poradnika i z siatką trzysta kilo bez żadnej zanęty będziesz miał pokazane dopiero przy siatce pięćset kilo, dopiero już wchodzi taka delikatna, można powiedzieć, zanęta tańsza, gdzie wchodzą sztuki trzydzieści plus, a nawet jest... Ole świeca! Uhuhu, a nawet jest szansa na czterdzieści plus, gdzie właśnie jednego na woreczki P V A swojego pierwszego i to był nagi, wyciągnąłem czterdzieści siedemset pięćdziesiąt, nie? I kup sobie całą masę różnego peletu, on jest dwa razy go wchodzi więcej jak kulek, jeśli chodzi o pakowanie, dwadzieścia do dziesięciu, jest sporo tańszy. I na początek, jak będziesz miał tą siatkę trzysta kilo jeszcze, o jak chcę wyjść na brzeg, małe kulki, jeśli chodzi o karpiowe, dziesięciomilimetrowe i pelecik. Z zakupem sprzętu, jak milion gotówki wydasz, to będziesz mógł się fajnie pobawić. I dopiero potem z siatką pięćset kilo dopiero już wchodzi ta zanęta do woreczku P V A. Bo tej, co my używamy, to ona jest naprawdę kosztowna, ona tylko do poprawiania rekordów, do levelowania już niekoniecznie i zarabiania. Na to przyjdzie czas. Ale świeca była ładna, no zobaczymy, chyba że na castingu będzie to troszeczkę inaczej wyglądało. To jest, znaczy to jest teraz unikat, bo wyszedł medal, to to już na pewno, nie? Bo ze spota wyszedł na medalowy, także to będzie unikatowe. Też do trzech metrów będę mógł tylko pod, podwinąć. Jak to miało miejsce na spinningu? Tak, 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 jest blokada. Możemy go dłużej z bliska zobaczyć. No i teraz, no właśnie. I jak go zmęczyć, nie? Żeby nie, żeby nie, nie, nie podbierak, bym, bym go już miał. I no nie wiem, ten podbierak chyba de facto jednak e, chyba wyłączę. Na pewno korzystając e, i łowiąc z łodzi, tak? W przypadku chociażby na pewno tych okoni e, i sumów z łodzi na Kongo, to na pewno wyłączę go łowiąc z łodzi. Bo jednak kilkukrotne go podciąganie, sprzęt za szybko tu schodzi, nie? Dobrze, casting jeszcze miałem w zapasie i o dziwo wędki się zużywają, już nie będąc y, używane, a naprawione. Tak samo kołowrotki. Delikatnie, co wprawdzie, ale są. Także też to masakra.
No i co? <gasps> Serio? Ile zeszło mi? osiem procent? W... Chciałem tylko coś z... Masakra. Masakra, nie? I nie była ikonka, żebym mógł podbierak wyciągnąć, nie? Także mówię, na pewno na Kongo łowiąc z łodzi to odpada, żeby podbierak używać, który no jednak nie działa tak, jakbym to by sobie tego życzył. No i dodatkowo no tu trzeba kilkukrotnie go pewnie podprowadzić, zanim w końcu on się na tyle umęczy, że będzie można wyciągnąć podbierak, nie? Elegancko. Zobaczymy, zobaczymy jaka waga. Na castingu jeszcze nigdy nie przekroczyłem dwustu kilogramów. Nigdy. Nawet nie wiem, czy sto dziewięćdziesiąt była na castingu. Może i była. Ale ten wygląda na takiego ładnego, bym powiedział. Czyli do trzech metrów, tak jak na spinningu przy włączonym podbieraku w ustawieniach i koniec, nie? I koniec, jeśli chodzi o zwijanie. Podbieraka nie mogę wcisnąć. Nie ma informacji. I nie mogę, nawet jak wciskam krzyżyk, to nie mogę. On, on musi się sam umęczyć. Mm, ale nie, wyłącz ten podbierak, bo to będzie dużo dłużej na pewno trwało. I tak walki będą długie. Ole, tam coś się wyłożyło. Tego nie było wcześniej. Ja bym chciał podbierak w końcu móc do ręki wziąć, a, a nie mogę. I znowu go podciągam, nie? I znowu go podciągam. Chyba że bez, bez zwijania może. Bez zwijania. O, no i tak on nam odjedzie. Aha. Nie, definitywnie, definitywnie. Byśmy, byśmy już byli na kolejnym spocie, nie? Yy, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Znaczy na tych rybkach takich, wiesz, normalnych to nie. Już przy tych dużych to na pewno. To bym był już w siatce za, za tym pierwszym podejściem, co był na tych trzech metrach, nie? A który już on raz odjechał? Czwarty, piąty? I nie mogę nic zrobić, nie? Nie dość, że czasu schodzi w cholerę, za przeproszeniem, mówiąc delikatnie, to i sprzęt się, się, się niszczy, nie? Dosyć, dosyć szybko. Także tutaj, tutaj na, na Kongo na pewno na łodzi wyłączam ten podbierak zdecydowanie, definitywnie. Włączymy go dopiero chyba na szczupakach. Definitywnie. I pytanie, czy teraz będę mógł w stanie tego podbieraka użyć, czy, czy też jeszcze, czy też jeszcze nie, nie?
No i nie mam info o tym podbieraku. A przecież przypon widać, to on nie, nie... O, mogę? Nie mogę? Tak. No i zaraz nam odjedzie, tak? No, teraz. Przecież jest na płytko on jest. Może łódka źle stoi, co? Nie, stoi dziobem do niego. O! Sam ją weźmie, czy ja muszę coś zrobić? What? Za głęboko, dobrze widziałem? Nie, stoimy do niego dziobem, także wszystko jest ok. Oj, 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 oj. Widać przypon, nie? A co z tego? Jak nie możemy go... No właśnie. No, tak jak widzisz. Tak jak widzisz, platynowy. To jest dramat, nie? Łowiąc na Kongo z łodzi przy włączonym podbieraku. I czas, najważniejsza rzecz, no i zużycie sprzętu. Tu już pisałeś, Mati. No i on stoi na tych dwóch metrach głębokości, e, niecałe, tak? Pompuje, pompuje i, i nic z tego nie wynika. Nie możemy się z nim bawić tak w nieskończoność. A nie mogę podbieraka, dopóki tej ikonki nie będzie. No teraz ile na metrze jest pod nami? No może teraz. Kurde. Sam podbierze? Ja mogę kierować tym podbierakiem? Nie. Kamera? Nie. Nie, nie, nie. Nie mogę sterować. To, to jest... O, sam, sam podbiera, nie? Uuu, sto dziewięćdziesiąt dwa kilo na casting? I to jest największy, jeśli chodzi o spod z lin. No pięknie. Zobaczmy bonusy. A bonusów nie będzie, bo jestem sam na pokoju klubowym. No powiem wam, że, że jest mega. No, na casting sto dziewięćdziesiąt dwa, przyjemnie. Do siaty. Tu sobie zapiszemy tylko, które było branie. I to na casting. I to na casting było. Nie wiem, dam ostatnie piętnaście minut, bo to było dosyć długo. I to na siedemnasta trzydzieści dwa. Przypomnij, żeby podbierak wyłączyć.
siedemnasta trzydzieści dwa. Jak to podpisane jest? Spod pięć liny. Ładne, naprawdę ładne. Na casting ładne. Spod pięć liny. dwanaście zero. I to był e, prognoza pogody deszczowa, tak? Na pewno. I największy był sto osiemdziesiąt osiem z tego miejsca. To już mogę ten sobie usunąć. I okej. I, I dwumetrowy, dwumetrowy, dopiero teraz zobaczyłem. Dwumetrowy okoń na casting, sto dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. E, I to na kopyto żółto-czerwone, śliczne.